Bracie, podzieliłbyś się ze mną owsem? Nie. Umieram z głodu, bracie. Tak jak ja, bracie. Wysoka, chuda istota rzuciła owies mi. Mi, bracie. Myślę, że sobie mnie upodobała. Nie, bracie. Widziałem to już wcześniej. Obserwowałem wiele rzeczy. Od ryczących bestii, do których te wysokie, chude istoty wsiadają, by podróżować daleko poza horyzont. Po to, jak istota płakała, gdy inna zapadła w głęboki sen. I z mych doświadczeń nauczyłem się, że dają dodatkowy owies jednemu z nas, zanim zabiorą go do szopy bez powrotu. Robią tam straszne rzeczy, bracie. KŁAMSTWA. Ta szopa to miejsce, gdzie wybrańcy ucztują z naszymi wysokimi, chudymi bogami. Jesteś głupcem, bracie, i zostaniesz w tyle w błocie ze swymi głupimi wymysłami. Nie, bracie, musisz mi uwierzyć. Podziel się ze mną owsem, a nie osiągniesz pożądanej tuszy dla wysokich, chudych postaci. Oszczędzą ci życie, bracie. Aha, więc to wszystko był plan, aby ukraść mój owies. Jesteś naprawdę nikczemny, bracie. Nie uwierzę w twoje kłamstwa. Bracie, gdy zabrali mnie poza granicę tych płotów, do ryczącej bestii daleko za horyzont, ujrzałem. Zostałem zabrany na zgromadzenie tych wysokich, chudych istot. Paradowali ze mną, bracie, i wtedy ujrzałem prawdę. Widziałem, jak te wysokie, chude istoty konsumują nasze mięso. Nie mogę się mylić, bracie. Zapach tego mięsa na pewno należał do jednego z naszych. Zawiesili je nad ogniem i pozwolili mu się palić, zanim je skonsumowali. To nie wszystko, bracie. Czerpali z tego przyjemność. Ich usta krzywiły się w złowrogim uśmiechu, a niektórzy nawet wydali jęki zadowolenia, konsumując nasze mięso, bracie. Te postacie to pożeracze, bracie. Nie różnią się od futrzanego czerwonego demona, który zjadał i terroryzował nas oraz tych pierzastych. Twoja opowieść mnie bawi, bracie, ale nie przekonuje mnie. Zjem ten owies sam i będę ucztować z wysokimi, chudymi bogami. Żal mi ciebie, bracie, twe oczy nie mogą znieść oślepiającego światła prawdy i uciekasz z powrotem do jaskini. Zajmę się twym potomstwem, kiedy cię skonsumują, bracie, tak jak skonsumowali twoją ukochaną, naszego ojca, naszą matkę i wielu innych.